Choć dłoni nam skostniała, lecz serce w nas pała i grozim rozpaczą wrogowi. Świat głuchy na jęki nie podał nam ręki, już pomoc nie wierzy w niczyją. Ze słowem modlitwy idziemy do bitwy, wołając Jezusie Maryjo.
Wieku, a więc również liczba lekarzy i tych, którzy nieśli pomoc medyczną mieszkańcom, była dość spora. Juliusz Lorer był osobą, która zasłużyła się szczególnie w niesieniu pomocy powstańcom rannym pod Dobrą. Jak zapewne Państwo wiecie, to była największa bitwa tutaj blisko Łodzi. Rozegrała się dwudziestego czwartego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Liczba osób, którym trzeba było nieść pomoc, była bardzo duża. Ich rozlokowano tutaj zarówno w Łodzi, jak i w okolicznych miastach. Ale doktor Juliusz Lorer był tą osobą, która właśnie tutaj u nas w mieście tymi powstańcami się zajmowała.
Gdy trąbki bojowe rozlegną się z urny i wokół rozebrzmi już broń. W tę ciemną noc czarną, a czasem pochmurną, ułani znów siądą na koń. Hej, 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 ułani znów siądą na koń. Towarzysz pod ręki przyciągnie okrzynę, przyjaźnie uściśnie ci dłoń. Skinieniem pożegnasz kochaną dziewczynę, roztańczy się pod tobą koń. Hej, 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 roztańczy się pod tobą koń. I razem ordynku pójdzie do ataku, za Polskę i honor się bić. Bo taka na Która jest w każdym Polaku, bez wolności trudno mu żyć. Hej, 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 bez wolności trudno mu żyć.
Rodziny, która dotarła tutaj do Polski w siedemnastym wieku. Byli to katolicy z Baden-Baden. Pierwotnie osiedlili się w Tomaszowie Mazowieckim, parali się farbiarstwem, co znajdzie zresztą potem odzwierciedlenie również w kolejach życiowych Anastazego. To, proszę Państwa, pierwszy z grobów, który odwiedzamy, a który związany jest z osobą bezpośrednio biorącą udział w walkach powstańczych. Anastazy Bittorf w wieku dwudziestu trzech lat trafił do partii powstańczej, partii, bo tak się wtedy mówiło na oddziały powstańcze, Józefa Dworzaczka w powiecie łęczyckim, tak? Bo Łódź, proszę Państwa, wtedy, mimo że była już sporym miastem, tak jak mówiłem, liczyła około czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców, nie była siedzibą jakichś wielkich władz. Gubernię mieliśmy w Piotrkowie, powiat był w Łęczycy. Yy, Także można powiedzieć, że byliśmy takim trochę brzydkim kaczątkiem jeszcze przed pełnym rozkwitem.
Wśród chłodu i głodu, w obronie narodu, my zawsze do boju gotowi. Choć dłoń nam skostniała, lecz serce w nas pała i grozim rozpaczą wrogowi. Świat głuchy na jęki nie podał nam ręki, już pomoc nie wierzy w niczyją. Ze słowem modlitwy idziemy do bitwy, wołając Jezusie Maryjo.
Na upamiętnienie przed wojną yy, była ulica Marii Piotrowiczowej w Łodzi. W tej chwili imię Marii Piotrowiczowej nosi trzynaste Liceum Ogólnokształcące, zlokalizowane też na Bałutach, natomiast imię Konstantego Piotrowicza nosiła szkoła powszechna w Chocianowicach. Ja nie wiem, czy ta szkoła jeszcze funkcjonuje, przyznam szczerze, czas jakiś temu próbowałem w książce telefonicznej odnaleźć tę szkołę, ale bez efektu. Nie wiem, czy ona nie została zlikwidowana. Dlaczego w Chocianowicach? No właśnie dlatego, że tam Konstanty uczył. Grób, który, nagrobek, który Państwo widzicie, był poddawany kilkakrotnie renowacji. Ostatnia renowacja miała miejsce mniej więcej miesiąc, niespełna miesiąc temu. Towarzystwo Opieki nad Starym Cmentarzem w Łodzi przy wsparciu Urzędu Miasta Łodzi, przy wsparciu finansowym oczywiście, dokonało odnowienia tej tablicy, która
W krwawym polu srebrne ptasze, poszli boje chłopcy nasze. Huha, krew gra, duch gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Obok orła znak pogoni, poszli nasi w bój bez broni. Huha, krew gra, duch gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma.
Również sam fakt, że ta kwatera została stworzona specjalnie dla nich, że został jakby zaproponowany pewien, pewien wyróżnik, też o czymś świadczy. Widzieli Państwo ten grób, przy którym przed momentem byliśmy. Poza rodziną nie wie praktycznie o tym nikt. Tutaj każdy przechodzący w jakiś sposób tymi alejkami o tych powstańców, weteranów zahaczyć musi, musi nas spojrzeć na te płyty nagrobne, może przeczytać o części z nich przynajmniej parę informacji. Tym, którzy zostali zesłani na Sybir i już nie wrócili, i grobów tutaj nie ma, jak i tym wszystkim, którzy tym właśnie powstańcom nieśli pomoc w jakiejkolwiek to bądź formie. Proszę Państwa o chwilę ciszy. Dziękuję bardzo. Serdecznie Państwu dziękuję za obecność w dniu dzisiejszym. Było mi niezmiernie miło Państwa oprowadzić. Zapraszam za rok. Za rok, proszę Państwa, ponieważ mamy stulecie powstania Legionów Polskich. Za rok będę, proszę Państwa, miał przyjemność, jak dożyję oczywiście, oprowadzać Państwa po grobach legionistów tutaj pochowanych na Starym Cmentarzu w Łodzi. Yy, tradycyjnie niedziela przed jedenastego listopada, tak jak to już mówiliśmy, niestety dziewiątego listopada, godzina dziesiąta.